Proszę Państwa o wsparcie, bo w Polsce trzeba zlikwidować takie absurdy jak to, że państwa powiat jest właścicielem pięknego, zabytkowego mostu, którego remont kosztuje dzisiaj więcej niż roczny budżet powiatu. I przecież każdy wie, że powiat nie jest w stanie czegoś takiego zrealizować sam. To powinna być sprawa władz centralnych. To Polska, a nie powiat tczewski powinny się tym zajmować. Taka jest prawda. I także takie rzeczy wymagają zmian. I może właśnie taka sprawa, ważna sprawa, bo to jedyny taki most w Polsce, wymaga wyraźnej interwencji ze strony prezydenta. Choć prezydent zajmuje się sprawami globalnymi, dużymi, ogólnopaństwowymi, ale jest taki jeden most w Polsce i w tej sprawie prezydent powinien interweniować. Żeby się ustawodawca i rządzący zastanowili nad tym, że przecież to jest kraina absurdów, jeżeli coś takiego się dzieje. A absurd, proszę państwa, nie może wiecznie trwać.